Siema, ja jestem Radojones i w dzisiejszym odcinku przedstawię wam auta w jailbreaku i jak wyglądają one w prawdziwym życiu. Był to pomysł na film, który kiedyś sam rozmyślałem, ale okazało się, że ktoś jednak chce taki film, więc właśnie w tym odcinku przedstawię wam auta w jailbreaku, jak one wyglądają w prawdziwym życiu. Zostaw łapę w górę, zostaw suba, lecimy po siedemset subów, no i co? Zapraszam do oglądania. No więc pierwsze auto, które chciałbym wam przedstawić, to jest to oczywiście Camaro. Auto podstawowe, które prezentuje się słabo, nie posiada jakichś mega fajnych statystyk. W realu jest to jeden z moich dream carów, naprawdę prezentuje się on bardzo ładnie i tutaj właśnie macie, jak on wygląda w realu. No zdecydowanie niezbyt przypomina to, co jest w jailbreaku. Więc niestety w tym przypadku odwzorowanie tego auta no nie wyszło za bardzo dobrze. No i drugie auto to będzie Fiasko, czyli nowe auto za sejfy. Ogólnie w realu jest to auto, jakim jest Fiat pięćset, tylko nie taki nowy, a taki bardzo stary. No i tutaj akurat odwzorowanie jest naprawdę bardzo fajne, jak możecie w sumie zauważyć. Naprawdę widać, że mister U, który robił to auto, naprawdę się postarał w przeciwieństwie do Asimo, który robił Camaro. No i następne auto to będzie pick-up. Jest to właśnie taki pick-up Chevroleta. Naprawdę w tym przypadku akurat jest ten Chevrolet całkiem spoko odwzorowany, chociaż niczego po tym aucie się nie trzeba spodziewać. Zwyczajny, stary pick-up. No i następne auto to będzie Deja, czyli Toyota A E pięćdziesiąt sześć, naprawdę bardzo podobne auto. No w sumie fajnie odwzorowane, mimo że jest to auto z dwa tysiące dwudziestego roku. To jeszcze te modele nie były jakieś świetne, to naprawdę odwzorowanie tego auta jest naprawdę spoko w porównaniu do tego Camaro czy pick-upa. No i kolejne auto to będzie Model trzy. W prawdziwym życiu jest to właśnie Tesla Model trzy. Tutaj akurat odwzorowanie jest ładne, podoba mi się wygląd tego auta. Bardzo fajny jest środek moim zdaniem w tym aucie. Więc model, mimo tego, że jest on z dwa tysiące dwudziestego roku, gdy jeszcze to był początek dodawania środków do aut, to jak możemy zauważyć, naprawdę auto prezentuje się bardzo ładnie. No i następne auto Ray, czyli Chevrolet Corvette Stingray C trzy. Odwzorowanie też jest całkiem spoko, chociaż akurat tego Corvette jakoś bardzo nie lubię. Bardziej lubię C siedem albo C osiem. No i następne auto, czyli Mighty. Jest to Mini Cooper, nie ma środka, naprawdę odwzorowanie jest moim zdaniem idealne. No i następne auto, czyli Interrogator, jest ono odwzorowaniem policyjnego Forda, którego możecie zauważyć. Tego policyjnego Forda nie za bardzo znam modelu, ale no wygląda bardzo podobnie. No i S U V, tym razem jest to odwzorowanie Chevrolet Tahoe. Bardzo podobnie wygląda do Interrogatora w sumie też. No i następne auto, czyli Badger, jest to Ford Bronco. Szczerze mówiąc, rozmiarowo w realu jest to totalnie inne auto. Jeśli naprawdę Ford Bronco w realu to jest bardzo duże auto, a tutaj To właśnie to jest takie strasznie małe auto, naprawdę sprawia wrażenie takiego malutkiego auta, ale w realu, no, jest to bardzo duża terenówka. No i następne auto, czyli Steed, a jest to Ford Mustang Shelby tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem, czyli naprawdę stary model Mustanga. No i następne auto Challenger, jest to Dodge Challenger. Naprawdę fajne auto w realu, taka konkurencja dla Chevroleta Camaro. Odwzorowanie tego modelu jest na niskim poziomie, ale jest to Porsche dziewięćset osiemnaście. No i ostatnie oraz najładniejsze auto w tym odcinku, czyli Shell Mark pięć. Jest to odwzorowanie Mustanga Shelby G T pięćset i naprawdę te auto prezentuje się pięknie. Mustang jest to jeden z moich ulubionych samochodów. Tutaj jest odwzorowany on został po prostu ślicznie. Jest to najładniejsze auto moim zdaniem w jailbreaku. Także to tyle. Zostaw łapę w górę, zostaw suba. No i co? Czekaj na nowe odcinki. No i możesz napisać w komentarzu pomysł na kolejny film. I oczywiście pojawi się wtedy na ekranie.